Siemanko, dzisiaj jest niedziela, właśnie tu wasz kapusta, tak o, mogę się nazwać kapusta, <laughs> no bo tak mi na mnie mówią, więc możecie nawet pisać o kapusta w komentarzach, <laughs> śmiało. Także byłoby bardzo mi miło, znaczy no miło, ja już to po prostu tak byłem, taki miałem pseudonim kiedyś, jak już nawet za dzieciaka chodziłem do szkoły podstawowej i tak właśnie taka ksywka weszła, tak się przyjęło, nie? A teraz właśnie chciałem wam pokazać mój weekendzik. O, zobaczcie, jaka w ogóle jest pogoda. Na dworze. Miałem czy na pewno liczę jeszcze na to, że się polepszy. Rozjaśni się trochę to niebo. A tak to włączyłem teraz, zobaczcie, mecz legend tak naprawdę. Polska-Niemcy. I właśnie będziemy oglądać. O, zobaczcie, się trochę nawet zacina. O, właśnie Polacy w czerwonych strojach, Niemcy w białych. No. I teraz tak, gotuję sobie jeszcze obiad. Kartofelki. Mam przygotowane jeszcze tutaj. Porobiłem, o, zobaczcie, popakowałem ładnie hermetycznie. Mielone. Kotlety mielone. Sorry za bałagan, ale ja po prostu jeszcze dalej do tej pory nie ogarnąłem. Znaczy nie jestem przyzwyczajony do co gdzie poukładać, kurczę, no sorki za bałagan. Ja to jeszcze mówię, to jest taka pierwsza trasa po powrocie w ogóle za granicę, więc ja sobie po prostu muszę wszystko poukładać, co i jak. To niby mam czas, bo mam dzisiaj całą niedzielę, ale uwierzcie, no to jest tak, o, z trasy na trasę to już wszystko będzie, o, to już na pewno nie będzie takiego bałaganu, nie? Ten ciągnik, zobaczcie, to wszystko, te wyjście, te przegródek. Trochę mi się, wiecie co, nie podoba mi się właśnie ten kokpit, bo zobaczcie, no trochę laptop jest przy samej oknie, jest trochę tak, widzicie, jest tak przychylony, że bardziej tak o, klawiatura jest do góry. Tutaj o, mam obok tego, obok laptopa jest przetwornica na 24, bo tu mam, o, zobaczcie, mam wejście 12, 24, nie? Podłączyłem sobie tutaj jeszcze o taki rozdzielacz pokazujący właśnie jeszcze poziom akumulatora, nie? Właśnie to jest dobre właśnie, jak na 24 to jest właśnie fajne. Słyszałem, że w DAF-ach takich XG, to zależy też w sumie jakiej wersji się weźmie, czy takiej bardziej wyposażonej, czy nie. Na przykład w tych mniej niewyposażonych to nie ma chyba tej 12, albo chyba nawet w tych bardziej to chyba też nie. Ja, wiecie co, nawet nie jechałem tym XG jeszcze, więc nie jestem też w stanie wam powiedzieć. Musiałem się kolegów zapytać. No i tak to wygląda, no. Trochę zaparowało, szyba trochę zaparowała, no bo od pary.
No, tutaj o, tutaj są takie właśnie, widzicie, trzy półeczki. Tu jest takie, o, takie dwie tutaj, takie mniejsze. Mam jeszcze pod sobą lodówkę, no i trochę takich przegródek jest. O, tu sobie kurteczkę zawiesiłem. No, ale wam powiem, podobają mi się firanki. W ogóle całe to wnętrze jest takie nowoczesne, nie? No, podoba mi się to strasznie, nie? No, także taki krótki, 4-minutowy widzę już materiał o jak wygląda ciężarówka. Trochę się dowiedzieliście o moim pseudonimie, więc mniej więcej już wiecie, z kim się mierzycie, o. <laughs> No, zabrzmiało to trochę dziwnie. Ale nieważne. W każdym razie kapusta, tak właśnie na mnie mówią. Ogólnie to jest tak, że właśnie chciałem wprowadzić trochę elementu sportowego, bo ja jestem takim wielkim kibicem w ogóle piłki nożnej, nie? Ogólnie jestem kibicem Barcelony, co można było zobaczyć na jednym filmie. Na samym moim pierwszym filmie jestem zagorzałym wielkim fanem Blaugrany. I ogólnie ja teraz wykupiłem sobie coś takiego jak Kanal Plus Online, nie? No i ogólnie polecam bardzo każdemu, kto jest też takim pasjonatem w ogóle piłki nożnej. 75 zł kosztuje sobie taka subskrypcja. Wiem, że robię teraz niby reklamę, no ale tak jest po prostu. To jest, ja po prostu mówię z własnego doświadczenia, jestem zwykłą osobą. Naprawdę. I kurczę, z własnego doświadczenia widzę, że to jest opłacalne, nie? Bo macie tak, Premier League, macie Ligę Mistrzów, Ligę Hiszpańską, a 75 zł, bo dochodzi jeszcze Eleven, nie? Bo tak to ogólnie samo to jest 65 zł. No, bez Eleven. A tak to jeżeli dokupicie jeszcze Eleven, to 10 zł dopłacacie i macie jeszcze Eleven, macie Ligę Włoską, Niemiecką, Francuską, Portugalską. Kurczę, jest tyle tego do oglądania, że masakra, nie? No i jeszcze ogólnie KSW, kto interesuje się sportami, walkami ogólnie, no to można oglądać na Kanał Plus normalnie, nie? No, także ja serdecznie polecam. I teraz wam chciałem pokazać, bo taki urywek z meczu Legend Polska z Niemcami leci na dwójce w tej chwili i właśnie możemy to, o, przynajmniej w Polsce, no, w polskiej drużynie obejrzeć Jacka Krzynówka, Wasilewskiego, no takich właśnie pamiętam, bo jeszcze jak byłem mały i oglądałem mecz, to pamiętałem ich. A trenerem polskiej drużyny jest Jerzy Engel, nie? No. No i fajnie oglądać takie nieraz mecze, włączyć sobie nostalgię poczuć. A w drużynie niemieckiej właśnie gra teraz, widziałem Lukasa Podolskiego. To można sobie oglądać. To taka nostalgia troszkę się włącza, nie? Fajnie, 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 fajna, naprawdę fajna inicjatywa. No i grają na stadionie w Chorzowie, na Stadionie Śląskim.
A my wyczekujemy, bo dzisiaj jest dzień meczowy Polska, czy Litwa z Polską. O, Litwa-Polska. Eliminacje do Mistrzostw Świata. Także o 20:45 jest mecz. Będziemy oglądać. I fajnie. A my co? Gotujemy nadal obiadek. I zaraz będziemy, kurczę, zbierać się powoli do miejsca, gdzie, wiecie, byłem 2 lata temu. Tam, ostatni raz. Wam pokażę. Ej, powiem wam, dobry meczyk jest. Było 2-0 dla Niemców, teraz odrabiamy. Jest 2-1. Strzelił Wasilewski. Strzelił dla nas. I to jest jeszcze... O, przypomniało mi się nazwisko pana Marek Koźmiński. Właśnie jeszcze gra. No i jeszcze gra tak. Widziałem Jacka Bąka, Artur Wichniarek na ławce. Jerzy Dudek na bramce. Właśnie, także wam mówię, aktualizacja tych osób, których jeszcze nie zdążyłem zauważyć, a są. Właśnie tych, których tak bardzo pamiętam, nie? My już po obiadku, posprzątałem troszkę. No i tak o, nieładnie to wygląda na przykład o, jak te śmieci są, tu tutaj tyle tych kabli. No trochę tak nieładnie, wiadomo, nie?
I natychmiast daje ją Wawrzyniakowi, a ten skutecznie do Sebastiana Mili.
No. Zaraz się będziemy się zbierać. O, i idziemy. Idziemy właśnie na spacer. Już skończył się mecz 3-3. Polska z Niemcami. Piękny mecz, taki nostalgia, taka fajna. Można było obejrzeć starą ekipę, powiedzmy, Engela. No, a ja właśnie wam pokażę, jak stoję, jeszcze tak z grubsza. Zobaczcie, jaki parking zarąbany, a ja właśnie, bo tu się wjeżdżało, a ja tak stanąłem blisko krawędzi, nie? No za mną już teorii nikt nie może stanąć, bo później tu już nikt nie wyjedzie, nie? No, także tak to jest. I idziemy teraz na jeziorko. Pokażę wam jeziorko, a jeszcze mogę wam pokazać, o, jeszcze tutaj parę stoi. Tam jest stacja. A zaraz wam pokażę. O, nawet widać już wielkiego koguta. Fajny taki, kurde, punkt. Taki specjalny, że już wiadomo, że to jest kogut. O, a tam mamy na wprost, tam jest taki budynek. I tam jest też taki mini markety, są sklepy. Też jak małe centrum handlowe, ale też jest i hotel, nie? Może też, tam też jest łazienka, można pójść sobie umyć się. Ale ja dzisiaj mam pecha niestety, bo po prostu jest zimna woda wszędzie. No, a teraz Idziemy sobie na jeziorko. Dobra, tu mamy autostradę A39. Stamtąd przyjechałem, z tamtej strony, a ja będę jechał jutro w tamtą. Tam już w stronę Lyonu się jedzie. O, i tu na drugą stronę. Tu najfajniejsze fajnie jest też to, że można przyjechać jak tutaj na parking, to z dwóch stron można atakować. Z tej strony, gdzie ja, i z tej strony, do której teraz idę. Jak to ładnie zielono w ogóle, kurczę. Ale dużo liści też spadło, nie? No już jesień jest połowa, zaraz października. Kurde, po naszej stronie to jest naprawdę zarąbany parking. Zobaczcie tutaj, tu w teorii, o tam, widzę, tam nie wiem czy widać, ale można stać za dupami. W sensie za naczepami. My to mówimy za dupami. O tak jak tamten, widzicie? Ten, kurde, to jest cysterna chyba. No, tak można stanąć. Tak dużo miejsca jest, ja pierdzielę. A tam kurde naprawdę się pchałem, a dlaczego? Bo tu jest, wiecie dlaczego? Tam jest stacja, tam jest oświetlenie, jest, wiecie, no widniej, nie? A tutaj, tu chyba oświetlenia nie ma po tej stronie, z tego co ja pamiętam dobrze. To nie było oświetlenia. Kurde, gdzie to się teraz szło? Tędy, chyba ta ścieżka. Muszę znaleźć. No, teraz popatrzcie, trochę zieleni, ale ładne te drzewka. No, i idziemy. Tu się, kurde, tak schodziło? W sumie tak, może i tak było. Ostatni raz tu byłem, mówię wam, 2 lata temu, to też nie pamiętam za dobrze. No tak, tu te schody były, no. No i tak mówiłem, ta furtka jest. O kurde. Powiem wam, trochę noga mnie boli. Ta prawa, ta moja lewa, tutaj, kurde, nie wiem, tutaj dokładnie w tym miejscu. Nie wiem, co to jest w ogóle. Jakieś węzadło czy coś tam, nie wiem, od miesięcy mnie boli. Od miesiąca albo dwóch. Normalnie pobolewa. Nie wiem, co na to poradzić. Ja to muszę chyba iść do lekarza na jakieś prześwietlenie. Muszę to zbadać, bo to nie powinno tak być, że mnie ciągle boli normalnie. Najbardziej mnie boli wtedy, kiedy na przykład siedzę w samej ciężarówce i jestem bez ruchu, nie? A teraz właśnie muszę dużo ruchu chyba robić, bo wtedy tego bólu nie czuję, nie? O, i teraz wyszliśmy. Zobaczcie, taka ścieżka.
Trochę ta chaszczy jest, wiadomo, ale o, pięknie tutaj ścieżka prowadzi na jeziorka. Na takie, no jeziorka, no. To bardziej taki staw niż jeziorko, nie? Ale tam można się kąpać, nie? Ja tam się kąpałem. No, pokażę wam, zobaczycie sami. Już widać, coś widać. Oj, nawet widzę, że są ci, ten, chyba wędkarze. Tam na w przodzie. Wędkarze chyba są. No, także kto lubi wędkować, to warto sobie przyjechać i przyjechać sobie złowić jakieś ryby. Tylko pewnie trzeba jakąś kartę wykupić, czy ten, wykupić chyba to miejsce, czy coś, takie pozwolenie. Na pewno. Zobaczcie, jak wygląda to jeziorko takie, nie? A jest jeszcze drugie, które jest, no, dużo mniejsze, teraz właśnie do którego zmierzamy. I tam można się kąpać. Tutaj nie. Tutaj sobie można łowić rybki. Podobno dużo tu jest tych karpi i okoni chyba, tak mi się wydaje. Zobaczcie, jakie piękne. O, z góry lepiej widać. No, superancko. No, zobaczcie, tutaj właśnie stanąłem na takich kamieniach. To jest fajne miejsce na zrobienie zdjęcia. Jakby była lepsza pogoda, to byście tam z dali widzieli takie wzniesienia są, górki. Nieduże, wiadomo, ale no fajnie to ten. A tam na górce chyba kiedyś robiłem zdjęcie, bo ja nie byłem sam wtedy, nie? Byłem z dwoma chłopakami. Czy z jednym? Nie, chyba z jednym. Mam stary materiał nakręcony, nie? Wcześniej, nie? Miałem to nakręcone, ale gdzieś mi się zagubiło. No i wygląda to ślicznie, tylko to zobaczcie, ta woda taka... No, tu dużo jest tego mchu, nie? No. Wygląda super. A teraz idziemy właśnie na tamtą stronę. Tam. Zobaczycie, takie małe jeziorko. A teraz muszę tu uważnie, żeby sobie kostki nie skręcić. O. No fajną dróżkę taką zrobili, nie? Że można się, wiecie, nawet pobiegać sobie wokół jeziorka, bo tak naprawdę to można w całe to koło w ogóle przejść, nie? Całe to jeziorko naokoło, nie? O, i tu możecie zobaczyć, jakie tu ryby pływają na tym jeziorku. Tu sandacz widzę są i tuńczyki.
Rybacy, wy się znacie na rybach, więc sami będziecie wiedzieć, co to jest. Za to francuskiego, wiecie, też nie umiem za bardzo. Tak po prostu o karpie widzę, że tak. A to są jakieś różnego rodzaju karpie, widzę. No. Także rybacy. Zobaczyliście mniej więcej, co tu pływa. Więc wędka w dłoni, tutaj przyjeżdżajcie, bo jest naprawdę fajnie, klimatycznie. Można tu całą niedzielę spędzić. Albo sobie na weekend przyjechać. Cisza i spokój. Człowiek odpocznie. Wiecie co? Jestem w szoku teraz. Ej, jestem naprawdę zaskoczony. Tam w tym miejscu zaraz dojdziemy. W sumie się przejdziemy po tym. Tam było takie małe jeziorko. No sami zobaczycie, bo tam jest taka obrazek, jak to w ogóle wyglądało. Tu się normalnie koce się rozkładało. Tam blisko tego. Blisko plaży, no powiedzmy bliżej wody. Pamiętam, bo tam żeśmy się rozkładali. Ale zobaczcie to, tą mapkę, nie? Tak to powinno wyglądać. To jest to wielkie. I tu widzicie, nie wolno się kąpać na tym dużym, a ja na tym małym się kąpałem, nie? Zobaczcie to. Nie ma wody. Ja pierdzielę. No nie ma wody. Ależ jest, ej, wiecie, naprawdę jestem w szoku. Albo po prostu oni specjalnie może jak już sezon letni się kończy, to tą wodę wypompowują. Przychodzi sezon, to może ją wtedy wlewają z powrotem, nie? Wydaje mi się, że tak to działa. O, żeż ja cię sunę. Chyba tak jest, bo ktoś nawet chyba kiedyś mi o tym mówił. Ale szok. Tu była normalnie woda. A tu była taka plaża. No i te kamyszki. Ej, wyobraźcie sobie, jak tu w ogóle... Oj, tutaj woda chyba. Tak, oni to chyba zamknęli, wypompowali całą wodę, nie? I później jak jest sezon, no to wtedy wlewają wodę stąd i idzie wtedy tutaj. O kurde, ale tu błoto. No i tu była woda. No i wyobraźcie sobie teraz, ja tam gdzieś sobie, wiecie, kocyk rozłożyłem. A ja gdzieś tutaj byłem, o jak się, tu było płytko, pamiętam, o jak już się tam szło. Tu jest, o widać nawet te jaśniejsze takie kamyszki. To widać, że było głębiej. O, zobaczcie, gdzie ja jestem. A tam była woda. No. Kurde, ale się tu zrąbało.
Jaja.
Zobaczcie, normalnie po całym jeziorze, po całym, o, tak zwanym małym jeziorku, żem się przeszedł. Heh. O kurde. No jestem w szoku.
Tutaj jest plac zabaw. A tam, pamiętam, tam gdzie te domki są tam, to były restauracje, takie budki. No wiecie, tak na kebaba czy frytki zjeść czy coś tam, nie? O jacie. Tutaj w tym miejscu. A tam jeszcze dalej można przyjechać na nocleg. Zaraz wam pokażę. Właśnie, zobaczcie, zegarka nie mam, bo mi się wtedy zepsuł we Włoszech, jak byłem w tym roku, w lipcu. To mi się popsuł zegarek, spalił mi się. Znaczy spalił mi się, zamoczył się i się zalał. O. No i muszę się teraz zaopatrzyć w nowy zegarek, a teraz bym właśnie badał sobie kroki. Ile bym sobie zrobił kroków. No i widzicie, bo to są te domki, gdzie można sobie wynająć i spać, ale widzę ładne, kurde, takie, no, zasłonięte takie te, no takie nowocześnie, no tam takie lampeczki na takim nawiacie, na tarasiku. No i widzicie, jest kilka takich domków, no to jest, no tak jak mówiłem, to jest baza noclegowa. Można sobie tu właśnie przyjechać, domek wynająć. Ciekawe, czy tu jakieś pole namiotowe są. A ja właśnie mam namiot i śmiałem się kiedyś, że przyjechałbym tutaj na namioty. Ale jakbym na przykład rozłożył sobie tutaj w tym miejscu, na trawie. Ciekawe, żeby się ktoś doczepił. No, zobaczcie, jaką ławeczkę znalazłem. I teraz sobie można tu usiąść, sobie podziwiać widoczek. Ale tu dużo muszek lata. Brakuje tylko piwka. <laughs> Ach, mokro. Ach. No i to jest to. Takie weekendy to ja lubię. Powiem wam szczerze. Coś niedaleko, coś fajnego, ładnego, przejść się, a nie siedzieć wiecznie w kabinie. Ale przy takiej pogodzie to też niektórych rozumiem, nie? Jakby było ładniej, słonecznie, to o Jezus, połowa ludzi by wyszła. Nie no, fajnie. No i teraz można się delektować naturą, jeziorkiem. Można się delektować. O, tam jeszcze ładniejsza ławeczka niż tamtą, co znalazłem. Z oparciem od, nie? I kosz obok. O kurde.
Tu można przyjechać właśnie fani, znaczy no, nie fani, tylko pasjonaci, o, miałem na myśli właśnie to słowo. Pasjonaci fotografii. To jest idealne miejsce na dobrą sesję. O kurwa. Jezus, przepraszam za przekleństwo, ale pies na mnie biegł. Pierdziele się zdygłem. O kurde. Myślałem, że mnie zje. Nie no, bez przesady. Ale no myślałem, że mnie ugryzie. Już tak biegł normalnie, że... Ale dobrze, że nie szczekał. A nic, już myślałem się... Ale włos mi się zajeżył mi się, no. <laughs> Poczułem się jak kot normalnie jakiś. No i dochodzimy, o widzicie? Z jednego byliśmy końca, z tamtej strony, tam byliśmy. Tam przy tych kamieniach i zobaczcie, już doszedłem tutaj. O. Pół jeziorka żem przeszedł. Ale tam muszek, nie wiem czy widać, ale tu muszki latają, ja cię kręcę, te małe. O Jezu. Już muszę zamachać. Kurde, ale tu ich jest. O, ale tu brudniejsze. Zobaczcie, jaka ta woda. Och. To już nie to samo, co po tamtej stronie. O, widzicie most? O. Czyli to jeszcze jest jednak to jeszcze jeziorko, jeszcze część jeziorka. O, ale widać, ale tu śmieci. Widzicie? Dużo jest. No, w porównaniu tu, to jest zupełnie czyściej, nie? Owszem, leżą tutaj takie, nie wiem, wodorosty czy coś. No. No powiedzmy, że prawie całe jeziorka żeśmy przeszli. Tam fajny cień, a na przykład latem, kurde, bo nieraz latem to jest ciepło, no naprawdę fest. To kurde, o, takie drzewo, kurde, tam ławeczka, to fajnie, fajnie w cieniu, nie? O Jezu, jaka tu cisza i spokój, normalnie, ach. Fantastycznie tu jest.